Tegoroczne suche lato przyniosło nienotowaną od lat suszę. Poziom wód w polskich rzekach drastycznie się obniżył, a w Warszawie Wisła opadła do poziomu poniżej 50 cm. Postanowiliśmy sprawdzić, jak sytuacja przedstawia się na Narwi. Nasza ekipa najpierw wybrała się na prom kursujący w Krzewie. Kolejnym etapem wypadu był most w Bronowie. Ostatnim przystankiem zwiadu były okolice Niwkowa. Jak widać, poziom rzeki jest tak niski, że spokojnie można ją przejść pieszo. Jak informują nasi zwiadowcy, co prawda nurt jest dosyć silny, ale jednak widok wąskiej strugi nie nastraja optymistycznie. Aby sytuacja wróciła do normy, potrzebne są długotrwałe i obfite opady deszczu. Według części hydrologów powinny one trwać co najmniej 8 tygodni.